3, 2, 1, akcja.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolutną. Moim skromnym zdaniem znakomicie, bo gdy jestem za granicą, to dobrze mi się wydaje, bo mam doskonałe kursy. Gdy karta przepada jak kamień w wodę, z apką zamrażam ją kilka sekund.
Dobra, no to możemy, prosimy. Żebym bardziej cię widział z lewego.
Gdy ktoś jest mi bliski, to dzielę z nim wspólne konto i wydatki na pieska. Robię przelew w mgnieniu oka. <laughs> Widzieliście? Nawet za granicę. Ty też dołącz do banku ludzi rewolutnych. Pobierz aplikację i zamów kartę.